O, jaka radość! Jaka radość! Salik! O, jaka radość! A możemy zobaczyć takiego psa biegnącego? Mama, patrz, biegnie pies. O, ale fajny pies, mamo. Mamo, fajny pies. Fajny pies. Ja będę króliczkiem. Chce mi się jeść. Królik, królik. Szukam jedzenia. Królik, królik. Nie ma trawy. Cała zamarznięta trawa. Więcej śniegu zapadło na trawę.
Chodź, Wakan!
Tana, chodź! O. I królik. Jak kangur. No trochę tak kusa. Tak. Kusem, kusem. Biegną salik.